Witam serdecznie w imieniu wszystkich organizacji działających w strukturach Policji i Straży Granicznej. Dzisiaj jest wyjątkowy dzień dla braci związkowej i dla pracowników tych. Ponad podziałami dzisiaj doszło do spotkania i zawarcia porozumienia w sprawie powołania Międzyzakładowego Komitetu Protestacyjnego pomiędzy Związkiem Zawodowym Pracowników Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji Publicznej, który mam zaszczyt reprezentować,
a Organizacją Międzyzakładową NSZ Solidarność Pracowników i Funkcjonariuszy Policji z siedzibą w Gdańsku.
Związkiem Zawodowym Pracowników Policji.
Niezależnym Samorządnym Związkiem Zawodowym Pracowników Policji, Krajowa Komisja Wykonawcza w Warszawie.
Ogólnopolskim Związkiem Zawodowym Pracowników Administracji Rządowej.
Szanowni Państwo, w dniu dzisiejszym, 6 października 2020 roku odbyło się to spotkanie, w którym, tak jak na wstępie, Państwo przedstawiliśmy się, jakie organizacje związkowe zawarły to porozumienie. Jesteśmy organizacjami związkowymi, które reprezentują pracowników służb mundurowych w sferze Policji, Straży Granicznej, pracowników i funkcjonariuszy Policji i pracowników cywilnych Straży Granicznej. Patologią jest to, że MSWiA nie jest gotowe usiąść do stołu z przedstawicielami pracowników służb mundurowych i prowadzić dialogu z poszanowaniem interesów obydwu stron. Jest to złamanie elementarnych zasad dialogu społecznego. Nie wstydzimy się tu i teraz powiedzieć, że czujemy się wszyscy zdyskryminowani i nierówno traktowani przez decydentów MSWiA, a głównie przez szefa tego resortu, który od 3 lat, piastując tak zaszczytną funkcję ministra spraw wewnętrznych i administracji, nie znalazł do dnia dzisiejszego czasu, żeby osobiście spotkać się z organizacjami związkowymi zrzeszającymi pracowników Policji i Straży Granicznej. Jesteśmy, proszę Państwa, dla resortu i pana ministra niewidoczni. Pokładamy głęboką nadzieję, że nasze wspólne działania zapoczątkują nowe, korzystne rozwiązania dla pracowników służb mundurowych. I bardzo ważna rzecz. My się nie boimy. My uważamy, że wolność zaczyna się tam, gdzie kończy się strach. U nas nie ma tego strachu, jest bardzo duże rozgoryczenie. Wszyscy musimy być gotowi. My, pracownicy i funkcjonariusze policji oraz pracownicy Straży Granicznej. Nie chodzi nam o politykę, ale o przyszłość przede wszystkim pracowników służb mundurowych i ich rodzin.
Dożyliśmy czasów, kiedy wynagrodzenie wystarcza jedynie na jedzenie i opłaty. Od dłuższego czasu, jak Państwo wiecie, związki zawodowe działające w strukturach Policji i Straży Granicznej walczą notorycznie o wzrost wynagrodzeń pracowników, które są najniższe w całej administracji rządowej. Podwyższanie wynagrodzeń do wysokości płacy minimalnej i realizacja w 2022 roku ustawy modernizacyjnej nie powstrzymała procesu spłaszczenia wynagrodzeń skutkującego równaniem wynagrodzeń stanowisk koordynujących, specjalistycznych do stanowisk robotniczych i obsługi. Na dzień dzisiejszy inflacja osiągnęła poziom 17,2% i nie wiadomo, jaki wysoki poziom osiągnie w styczniu 2023 roku. Planowany wzrost wynagrodzeń będzie niższy, bo rząd zaplanował wzrost płac sfery budżetowej w roku 2023 na poziomie 7,8%. W efekcie, proszę Państwa, siła nabywcza wynagrodzeń będzie miała mniejszy niż rok wcześniej. Stanowczo stwierdzamy, że waloryzacja płac to zdecydowanie za mało. Mniej niż zwrot inflacyjny to nie podwyżka, to jest obniżka płac i upokorzenie wszystkich pracowników służb mundurowych. Już najwyższy czas uświadomić decydentom, że pracownicy są siłą napędową wszelkich podejmowanych działań formacji mundurowej. Mamy wrażenie, że pan minister zdaje się tego nie dostrzegać i skupia się jedynie na naszych koleżankach i kolegach funkcjonariuszach. To dzięki uczciwości i sumienności oraz odpowiedzialności naszych pracowników, dzięki ich kompetencjom, wysokim kwalifikacjom zawodowym oraz profesjonalizmowi na najwyższym poziomie, ciągłemu podnoszeniu kwalifikacji zawodowych mimo braku ścieżki rozwoju, znajomości przepisów prawnych, w tym finansowych, budowlanych i wielu innych, umiejętności działania i podejmowania bardzo odpowiedzialnych decyzji tu i teraz, pod presją czasu. Działaniom w pełnej gotowości do zmienności decyzji warunków pracy, kierunku działania, sprawnym, analitycznym myśleniu. Pracowników Policji i Straży Granicznej formacje mogą realizować swoje cele i zadania. Jak długo jeszcze decydenci nie będą dostrzegać, że za sukcesem każdego szeregowego funkcjonariusza Pana naczelnika, pana komendanta stoi bardzo nieliczna, ale kluczowa grupa pracowników Policji i Straży Granicznej. Z perspektywy czasu możemy stwierdzić, że pracowników tych służb mundurowych nie czeka ani splendor, ani chwała z faktu bycia pracownikiem służb mundurowych. Proszę Państwa, ciepłe słowa nie włożą pracownikom obiadu do garnka, nie ogrzeją naszych mieszkań zimą. Pracowniki mają pełne prawo domagać się i wiedzieć, czy są dla nich perspektywy na przyszłość zawodową, czy postępuje jedynie zdecydowany ich brak. My dzisiaj, proszę Państwa, w imieniu własnym i pracowników mówimy dość, nie będzie się kręcić. My dzisiaj jesteśmy głosem pracowników, którzy mają dość całej tej sytuacji. Pora na długofalowe zmiany, a nie na jednorazową modernizację. Pracownicy i funkcjonariusze policji oraz pracownicy Straży Granicznej chcą godnie zarabiać, pracować oraz służyć w nowoczesnych instytucjach, które idą z duchem postępu, gdzie najważniejsze nie będą statystyki, tabelki, a dobrze wynagradzani i zmotywowani pracownicy. I przede wszystkim dobro pracowników służb mundurowych ponad wszystko. Dziękuję bardzo.